Witam z tej strony Kuba z kanału PNT CMZ Futbol i dzisiaj na ten film czekałem bardzo długo. Challenge stopiłek spróbujemy probić F2 Fistalers którzy trafili na stopiłek aż 96 razy. Po to, żeby mieć pewność, że boisko jest pełnowymiarowe, znajdujemy się na Oficjalnym, myślę, że dopuszczonym do y, piłki ligowej boisku Wisły Kraków. Także to jest w ogóle coś niesamowitego, żeby tutaj być. Także dziękujemy Wisły Kraków za pozwolenie. I zaczynamy challenge. Pierwszym naszym zawodnikiem, który będzie nas wspomagał w dalekich piłkach, bo my to w sumie wszyscy robimy, jest Mateusz Wroczyk. Dawno nie widziany na naszym kanale, ale masa robi swoje, siła w nodze jest, więc on będzie uderzał w najdalszą piłkę. Piąteczka. Dobra, dalej możesz opuścić już terem. Opuść terem, na no, pole widzenia. Rozumiesz? Ja Dobra, tu mamy Seweryna. Chodź, zapraszam. Młody Messi. Wiem, że go nie lubicie na kanale, że go nie chcecie. tak nie chcemy młodego Messiego, jest dość popularny. Ora piąteczka. Młody Messi będzie trafiał z pięciu metrów, bo dalej nie trafi. I Tam mamy jeszcze Nikodema Bramkarza, który będzie miał mocny tylko bramkarski, nie? Nie. Tak. Dobra, dawaj żubik. Jeszcze raz, nie A tak pamiętajcie, żeby trafią. zapisywać się na PNTC MZ Camp w Krakowie, w Warszawie i jeszcze mamy dla Was to we Wrocławiu. Oczywiście wow. będzie super, będą tam trenerzy. Będziemy nagrywać razem filmiki, także zachęcam do zapisywania się PNTC MZ Camp. A my zaczynamy od pierwszej piłki. Dawaj, chodźcie! A ile łapek muszę w górę zostawić pod tym filmem? Dobra, 10 tysięcy dajmy. Zaczynamy sezon piłkarski, pokażmy, że jesteśmy w stanie co zrobić. Co młody Messi? Dla młodego Messiego. To nie, bo nie będą I komentarze, dużo komentarzy na przykład typu, że Mateusz jest fajny, bo jest chudy. O, to jest fajny komentarz. Żart, ale żartuję. A jak już jesteśmy na stadionie Wisły Kraków, to oczywiście polecamy nowo otwarty fanshop oficjalny Wisły Kraków. Zapraszamy. Nie wiem, uda się nam pobić 97 FT Stellers, 96 Ty Seweryn obstawiasz ile, że będzie? 45 Ja myślę, że... daj i ja ja da... jak dobra, pierwsze ile ty masz już obstawiasz, no? Tu wiem, to, że kopię z wami trochę nie ogranicza, pole do popisu. Ale no koło... nie 80-90. Samiałby sobie dał 90, ale że z wami to... No, tak, Takie 70-80. To ile? Nie 85. Ja mówię 99. Ja jestem bardzo nie, wiecie. Ja, ja 99, jest, ja dlatego że seweren nie kopie. Ja trafię, ja trafię. Ale sewerren ogólnie tylko tylko doton. O, bo później kopiasz, wiesz? <laughs> Dobra, jesteśmy na... Ej, w ogóle jak to jest sewerren dla ciebie na tym wojsku, na tym stadionie w Izby Optymalne warunki do filmu? Przecież co grać? Przecież my tylko kopiemy tutaj. No sobie tak, na dobra chodź, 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 chodź. wszystkim, wszystkim takie, wiesz, marzenia jak człowieku zakupie, marzenia piłkarza, ja co zadowolony, chodź. Dobra, dobra, to zadowolony robię. Dobra, zaczynaj szybko. Lecimy, bo te pierwsze to kurde na luzie leci ciągiem to, szybkim. Nikodem. A ja dobra. Patrz. Pa. Ja. Nie Bo <ślałem> mówiłem, że to, to zrobił. Ale... Ej, ale ja tak chciałem dobra. zrobić, wiesz? Ale to znałem, żeś taką miał kupę w gaciach. Dobra, dobra daj! Ja jakby to zepsuł na początku Dobra ja teraz nie? A nie, ja! A, A no? Dobra teraz ja! Ja wiem! A siła kuba! Ej ktoś się nie trafić. Więc, dobra, Ej, powiedz jak będzie pierwszy dzisiaj, sześć piłek już mamy trafionych ja Dobrze, tak. jest dobrze, jest dobrze Nikodem? No daj do tam dobra, nie możesz tak nawet leżeć do no. Dawaj, dawaj Mamy. Dawaj ty, ty. Co, ja teraz? Nie no ten ten. Między nogami dawaj. Nie no kopta lewej, bo się boję, że ty nie kop. <śultatuj> <śultatuj> ja, Dobra, ja nie mogę bo, no, bo, no, bo, no, no, ja nie. Piąteczkę, sewery. Piąteczka, no, to już no. twoja ostatnia była piła, Nie ten piąte się. Dobra, ja... <ślam> ja chcę zrobiłem z fałsza jeszcze raz połowę no Ale wyobraźcie sobie jak będzie, jak będziemy trafić za połowę no przecież bez jaj. Mamy tego przecież. Zuwik, żubik Mateusz, żubik, żubik. Jak ktoś zepsuje, to tak dostaje od razu szczęśli ode mnie. Tak? Na nas Seber jest jak ty zepsujesz to, to dostaniesz ode mnie Dawaj no Dobra, ty już odejdź, ty już odejdź Ale ta odejdź, piłka Seber. przeszkadza Nie no, jeszcze no cilku Jeszcze daj mi Zepsujesz, kupujesz szach Iphone'a z owej nogi Dawaj Kuba Ojojoj, oj, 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 tak ryzykownie poszedł Ej, bramka, że już Na zabawę, na zabawę Jeszcze kopnę, kopnę Kopaj, kopaj, kopaj teraz z niego Oj, nie, trawno <laughs> Ej, Nikodem, jak nie, nie trafić czegoś to pożałuję, że cię zaprosiłem. Ja? Nie, Ale dobra, to nie jest. mogę tej presji nakładać tutaj na zgromadzony. U, ty nie, ma, nie nie. Nie wiem, yeah. Ja tak na luzie nie. Tych brankier, ja bo nie trafić Ej dobra, idę mamy piłek już? Nie wiem Czekaj, 18 piłek na 18. Plus na minus mogę się walnąć, jest nie jestem pomacym, O 10. Nie w tą, w tamtą. Dawaj Nikodem, no. Dobra, teraz seweran odchodzisz? Nie, jeszcze jedna. O, o, dobra, no, tak. no, dobra no, nagram na to jedna, na już, trzyniko, jedną jakoś przeżyjemy. Jedną musi zepsuć. No trzynku. dawaj. Jedna to na luzie. ci to? Ale cię. Dobra! dobra. dobra. Mogliśmy poprosić o polanie trawy. Ja na ziemią na, la, na razie? razie, na luzie. No. Na lazie. Ja, na, na, na lazie. Razie. Na, na no. razie, no. O, juna, Ale on jest bezbłędny, to jest człowiek bezbłędny. Ja, ja Prawdaż jest to, błędny. Dobra, Seweryn odchodzić. Ostatnia. Nie. Dobra, nie Seweryn. No, no to ale no to prób. No, dobra. Jak I to, to jedno... dajesz każdemu stówę? Trudno, no jak nam zepsuje no to jego wina, że nie pobiliśmy w Dobra, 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 piąteczka Sewery. I jak się czujesz, że pokroili cztery razy piłkę na pierwszym stadionie pierwszej ligowej drużyny. Potykałem. Spadli no, i niestety to jest smutne, że Wisła spadła, nie, do pierwszej ligi teraz. Ale Wisła jest Bolesne. Dobra. A ja teraz? Nie Kurde, no ciekawa, nie nie, się Nie, nie, Dobra, nie, nie, Dobra, no jedna przecież może być zepsuta. Nie! O, nie, nie. Ma. nie! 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 To trzeba było na to Ej, odpada, nie! Taką zasadę, że jak ktoś nie! Trafi, odpada, nie! Dobra, trudno. Nie! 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 To jako. bo dobre. Musi być jednak. Ja musi jest. być, no wiadomo. Nie, Sewer, nie, nie, ale No jest. i teraz trafiki wszystkie trafione. No to No to dobra, ja mam moją odwagę, że ja kopię może już tutaj Nie. Dobra, to ja kopię. to, ale to, zlewiać, no, to ale... no to dawaj, no. no ja pomnogam, czy... Dobrze, jest. Tak, dobrze, tak dobrze. Dobra, teraz ja. Trzyfacz. Ej, ale poprzeczkę tu nie można zaliczyć? Bramka jest. Nie. Ładnie leciała. Ładnie na ludzi trzeba początkowe, żebyśmy ale mieli doceń... jak najwyższy wynik. Popisywać do... się będziemy z drugiego końca boiska. Docencie to, że ja nie na prostotę, ja staram się po... grać piłki górą, a nie agonii kopać, jak takie graj do Górą, Kupy będziesz musiał, musiał potem, żeby dokopać. Ja nie, nie ja mogę kopać, nie, ja zlepo. Bo... Na... tam, te Tak, tak, ale dobra, jedna dobra. nie Dobra, niech dawaj. Tylko taki pasy, Pięknie, dobra, dobra. Pięknie, dobra, dobra. Oooo! Oh! Oh! Jak ja mam teraz kopnąć! Motywacja! O, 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 o. Nie, dobra, ja, ja! Ale ty jesteś kontuzjowany! Ty też jesteś kontuzjowany! <śladance> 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 <Naruto> <śladance> ja, nie ma racji! No, nie, to jest jakiś Ale trzeba, już dolatuję! nie ma jakąś poprzeczkę! Dawaj, no! Dobra, jest! Dobrze, dobrze! Ale wiecie, Mateusz to jest po to, żeby później kopać! Jak ktoś się nie czuje na siłę, może odpuścić na przykład kolejkę! <śladance>

Jak strzelę teraz w kamerzysty, dajże mi 5 dni. Ale ej, chłopie, ej, ja wiem co robimy, Bo jak trafimy pierwsze 50, a nie w kamerzysty, no ale po co psuć? Robimy tak, że skupiamy się na futrze, żeby pobić rekord, nie? Dobrze, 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 przecież. Na razie ty nam zepsułeś jedno, A jest kara potem, ten co zrobi najwięcej zepsutych, ma karę. Ale ej. ogólnie ja, ja robię tak, nie chłopuś, chłopuś. zrobię tak... Chwóź, chwóź, że trzeba za połowy kopać, a to raczej... ale robimy tak, skończymy pierwszą połowę, dla rozluźnienia, każdy po dwa na Idziemy sobie na brameczkę, sprzątamy bramka tam ładnie piłki bramka? z bramkarzem dla rozluźnienia i zaczynamy drugą rundę od połowy. Teraz ja. Tak, dawaj Mateusz, no. Ja nie no, gdzie Dawaj, no. Yes! Brawo. Oś. Brawo. Dawaj, piąteczka, piąteczka. To ja teraz? A, kurwa, nie do nie! Tak ale kuwają tak dokręcam! Wojciech ja dobrze, już na, na ja? dziesiątkę! Ja na luzie, na luzie. Dobra, Nikodem, dawaj. Zdrowia. Nie, Nie! Nie! Ale no to jest bramka, że on powinien kopnąć! Ja, jeżdżę ja. zrobię drugą rundę potem? Mogę? Kurde, ale no ale... Nie. On też nie ma... O! Dobra, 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 Nikodem, na razie musisz odpocząć, na razie musisz ja odpocząć. Na razie odpadasz. <laughs> Czyli tak. No pa. Pa. Dobra, ja teraz. Nie ja trafisz, kur... Ale chłopiec Seweryn, rozpraszasz nas. Kupa kończy pięćdziesiątą. Za każdym razem kręci. 99 miał na 100. Już mogę? Dawaj, no. Nie jest, pięknie. Nie, Ale jest lekka. Poprzeczka. Jest ja. Nie ma. Nie ma. Nie że <głamiłem>, odbije się i będzie poprzeczka. Ja wiem. Goal line, goal line. Jest czy nie, nie ma? Chyba, że może kopniemy. Dobra, teraz ja. Jak trafisz. Ja trafię, wiadomo, że o, kur. Nie ma. Ja. Ja ja, nie jest. Nie ja jest. Się Dobra, czyli mamy tak. Nie Nie na razie mamy 47 na 58 48. 48, bo on... 7. A i będziecie no To 50 bez bezbędnych Ale, cała, no. Ale do, wyobraźcie sobie na no ciężko jednak z tym do jednak jak to Dobra, w tu sobie dobra, dawa Tapek co, coś ty zrobił? No Zeszło, wiat miałka e... szybko dram, szybko Szczerze? Nagra się co rotację co wyszło z bramkę no. Widziałeś fajnie, nie? no To jest linia, to jest wojsko Dobra, bierzemy piłki. Przód, karne, każdy. Jestem no po prostu bez błędów. Sewery, teraz ty, siła. No, myślę, że on się rzuci, tam. Dobra, ruszamy kolejne po kolejne 50 piłek. Tu się zaczną dopiero schody. Nie wiem, jak oni to zrobili. F, e, F, F, Fautówli, że nie lwierz, może już tuż na wierzchni, wydaje mi się, że to ich trochę wojsko będzie. tylko, że na ograniczyły się dwie poprzeczki, moje, nie. No, no też prawda. Dobra. Nie przedłużamy. Dawaj, SV, SV tu, on zrobił 88. Mamy? Możemy 10, 87. Dobra, Dobra patrz jak to się robi. Ja na razie jeszcze lekko, na spokojnie, żeby się tam dotuczyło. Nie, nie ma. Nie ma. Nie, jest, jest Wejdzie. Nie ma. Nie ma. Nie ma. A jest! Jest! Boczna szatka. Przy słupku. Jakby to Kuba Żak powiedział. Przy I też myślałem, że nie poleci. Dawaj, szatka. dawaj Mateusz. Dawaj. A, nie ma. Aj. Trudno no. Dobra, dobra, to tak. Robimy zakład. Kto pierwszy zepsuje od trzy teraz. od teraz, odpada z filmu i nie kontynuuje dalej. A popielę kontuzja już. Dobra, ja na spokojnie ja mam wszystko pewne. Patrz. Dbali. Kolejny yes. go Czekam na twoje trzy zepsucia. I co ja dalej? I pobijam SV. Tu. Ja nie zepsuję, no. żadne. Nie ma. Ja byłem... Pierwsze zepsucie. Pierwszy zepsucie. Auto. Drugi! Ja. Patrz. Nie ma! Jest, jest, jest! Ja wszyscy za Ciebie mówię, że od teraz... Yes. Super, żeby Dawaj, Dawaj, tak, ja tak ja robię! No ja to dobra, ale chcę rekord pobić sobie! Dawaj! Nie ma! Wejdzie! Wejdzie, wejdzie! Jest, dobra! Ja jestem pewniaczkiem! Ja się czuję tak pewnie! Ja bym wszystko trafił Dawaj Dobre, wszystkie dobra, wycięcie, Dobra, zobaczymy. dobra to ja lecę, dobra, wszystkie pijemy jedno. Ale powiedzcie, że się przesuńcie. Tak jest generalnie? Leć, cały czas, chyba dopóki nie To Dopóki nie zepsuję. No. no. Teraz zepsuję. Nie, nie zepsuję. Zepsuję. Zepsuj. Zepsuj. Nie, zepsułem. Kurde. Ale wiecie, bo nie przyłożyłem się teraz, tak poczułem w sobie. No, pewnie się Tak, poczuj. że się tak nie przyłożyłem tego strzału. To jest tak zwany na debilu To źle, bo tak stoisz za mną, a taką presję na plecy, nie? Na spokojnie Dobra, nie trafisz, no to tr... trudno, nie trafisz, to trudno Dobra, bo zaraz ściemne się robi Ciemno rod. już jest Ty, B Nie jest. ma e, Przekręci chyba No, na pewno Kurde no. Dobra, strzelaj, kurde Dobra, Dobra patrzcie, Dobra, Dobra, ja teraz lecę ciągiem, wszystko Uwaga, pęte cnz, ruszył do tyłki. Nie Przekręcisz No nie <laughs> Ja pierdol Zbierajmy jeszcze piłek nowy. U, wejdzie. Jest. Dobra, chociaż jedno. No? Chociaż jedno. Ładuj tam... tam, tam. No. Patrz. Jest. Nie ma. Nie ma. Nie, jest, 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 jest. jest, jest, jest. jest, jest, jest. Tak? Tak. I ciężko już jest, naprawdę. Dawaj. Tak, robimy dla siebie, no. Nie, wybałusze nie, nie przej... <noise> Niestety wybałuszenie? Były? były? Były trzy? Dobra, jedziemy w niej. Co, chłopie, ja wszystko trafię. Pa. O kurde. Bój ci. No już nic nie chodzi tutaj. Dawaj. Ale skupienie, chłopie. Weź bo tak, wiesz, piśko. tak. Nie da się czysto trafić. Ale da się, patrz, bo się skupić, patrz. Uh -huh. Ja pierwszy <noise> Kuba, patrz, bo widzieć taka przerwa Jezus, wróć tam z powrotem Musimy patrz. poćwiczyć jeszcze patrz. Ej dobra, nie, zakład Ale, tykaj, Teraz musimy patrz. wszystkie trafić do końca Jak masz większą odległość to patrz, nie jest, ty wszystko teraz wziąłeś Pa, Patrz, patrz. I widzisz? Nie ma Jest A, Ale i o to, to chodzi, to, to... Teraz wszystko już wchodzi, wszystko Przez to bez większą odległość, tak że się nie da iść normy dobrze trafić dasz, dasz. Dobrze, no, próbujemy pobić rekord, nie mówimy, że pobijamy, tak? Tak, staramy się. No. że no staramy się. Idzie ciężko, ale. Nie, dobrze nam widzę, dobrze, patrz, patrz. Ej, tu jest w jakiś upie... Balon ta piłka była. To był balon, to było, To było wybałuszenie. To to takie piłki tam jest. Wybałuszenie. <laughs> Ładuj. Ja, no mi nawet już noga boli szczerze. To lewo kop. Uu. Dobrze, Mati nam tu ratuje. To jakbyś cały czas takie kopał. No, ale. Tak. Lecisz jeszcze raz od razu? <laughs> Musiałbym odsunąć trochę do przodu. Mogę, no, po dwa. Jeszcze trochę. Dziesięć. Dawaj. już tak. zepsuliśmy coś piłek w sumie? Nie wiem. Z jedenastu. Dawaj, wybał 2, się. osiem. Osiem, to jeszcze SVT możemy pobić. SVT, jeszcze mamy cztery piłki do pobić SVT. Jeeeey! Tak, Mati, o to chodzi właśnie. O to chodzi. Dobrze, dobrze, dobrze. Oś, ej, mamy jeszcze szansę. SV tu mamy szansę jeszcze pobić. Co to jest? Nie wiem, tak też nagrywał coś takiego na YouTube. Dawaj ty, o, Mati! Ty on leci takim ciągiem człowieku. O, dobra, dobra. Na <śm> to jest o... Co na dwa metry no, do przodu? No ale patrzcie, jaką mam odległość! Oni mieli ogólnie mniejsze błysko. My już jesteśmy tak jak oni na końcu byli. Dawaj Dobrze, wypuj sobie ślinkę. Jak ją wybałuszył? Ale ją człowieku! Lecisz dalej, lecisz Dawaj, dawaj, no tak! Podrabiamy! Radaj nadrabiamy, jeszcze ze trzy ze trzy byś tak trafił jeszcze teraz. Dawaj, to wymyj mi na to ładniejsze. No dobra, dobra. To dawaj. Iż tam za zanieść ładnie. Bo tu ma to już jest teraz w ciągu meczowym. Jest w ciągu meczowym. Leci na, na pewno nagrywa? Spaczcie co człowiek robi Dawaj, no Dawaj Jakie wybałuszenie, Widzowie, co się dzieje? Dawaj dalej Weź, musi wejść, musi wejść Piękny, dobra ja lecę następną. Jedna. Ja chcę ich wejść Dobra daj, no dobra, no dob Jak siedzi to zostało Dawaj, no Sadzik się spodnie, tę koszulkę do spodni A, i leci. Co jakie są twoje przemyślenia młode messy? Że do kopiąc z tego... tak grudni? do mnie mówisz cały czas, pierwszy raz w życiu. A, A, dobra A, no, to Powiedziałeś i od razu się zepsuło. Sewerem, wszystko przez ciebie Patrz z taką rotacją Wejdzie Wejdzie Wejdzie, wejdzie, wejdzie no. A Jakub, Jakub Bro, Jakub Rąg Jacob, Jacob Jacob Dzięki, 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 dzięki Dobra. Maciej, lecisz Nie ma. Nie ma chociaż jak ją tak schowała się. Jakby bo wojsko było krzywe, to by co, Nie ma piłka? To jest balon, ale już trudno kopię, albo zamienić. Patrz, jestem bezbłędny. Mówiłeś tak już. Nie ma. Nie Połudno ma. Miałeś nogę, Spróbuj już... z prostego walnąć, chłopie, taką petardę. Teraz? O, no. E, dobra, daję tyle siebie, mam w nogach. To jest balon, nie chcesz zamienić? Nie. A to to jest jedno miniatrzne. Pięknie. Lecisz on Lecisz z wybałszeniem? Aut? Nie. Ja. Okay. Daj, daj daj Ja kopię tam żeby ją zniszło tu Dawaj no A Mateusz tak, uwzględnia wiatr A ja wszystkie A tak warunki atmosferyczne Pięknie Czy dokręci? Przejdzie no nas, dobrze, to dobrze. dobrze, dobrze Dobrze, dobrze Kuba, spróbuj, spróbuj zewnętrznym coś stopy co uderzyć Ej, bo aż nie dokopię stąd, szczerze To już jest za daleko, dawaj no Aj nie Uś O ja ile postawiłem nogę Chcesz iść po tamtą, ja teraz lecimy. Nie no, szczerze, Dobra, ja, ja teraz, teraz, robimy tak. Ten, kto nie trafi pierwszy pięciu piłek, robi 40 pompek. Na twoim nie. samochodzie. Nie no, na no, pewno. Na dachu. Nie, dobra, 4, 40 pompek robi. Dobra. Ale ja teraz, teraz ja. ja teraz. Masz Mati? Mam. To dawaj. No. Dawaj, bo zaraz deszcz. Nie. Nie. Nie ma. Kurde, dobra, ja teraz. Ale leci prosto, ale ją Kuba, wal z prostego. Ale tak, tak, tak. Nie wejdzie, przelecił żabą. Jest, obok. idealnie. Fajnie. Fajnie. Dobra, ja lecę kolejną. Śmiało mi się, jakby zeszło teraz. Patrz, patrz, patrz. Patrz, widzisz, to działa. Trzeba z prostego podbicia. Ej, kupie, no rozeszło. No, Co, że się roześmiałem? Rozprószył mnie. Ile już rozproszy. jest z ja nie nie zmarnowanych? No, jak ty nie powiesz, liczę, nie liczę. Jak ty ją tak kręcisz, no to... Dobra, dawaj. <gry> dawaj, dawaj, no. Coś, jak ten, jak ten nalegnie. No ty robisz tą piłkę, Out. dawaj tą. Maciek, ty śmiech. No i widać, tak balon to jest. Kurwa, no do balon. No tu wybał się. No że ją w kuwa, końcu. Węclem. Węclem? To No się. Dobra, bo batera tam już pada. Patrzcie, jak to się robi. Chłopie, dobra, węclem dawaj. Oh, oh, kurde! Się no się proszę Pff. Dobra, Pff. dawaj Dwa i dwa mamy Dobra, strzelaj, żeby zaraz... To Green Keeper Strzelaj, no? Green Keeper Dawaj, ładuj lufa Puuu Pięknie to jest, to jest właśnie zawodnik To jest właśnie zawodnik To jest to Dawaj, lecisz kolejną? Tak. E, jeszcze tylko pół Po Pojedynek jeszcze na końcu. Cały czas to piłka leci... To z tyłu, <laughs> I kuba będzie ukończył aż liczyłem Nie, ja przyniesiemy cztery normalne piłki Jakby 4 normalne Piszcie w komentarzach hashtag wybałuszenie Hashtag wybałuszenie Ej, Nie kop proszę! Nie kop Ale Kuba, nie kop Czy nie trafione i ma też czy nie trafione. Dawaj, no Oj, ty, wow, ten Ale lepiej szły te, te wybałszenia. Wiecie co? Nie rozumiem Jakubarzaka. Ksywka Pentacle Football. futbol? tam leżą, to nie za bardzo. Ponieważ kopiemy z 16 metra po drugiej stronie boiska, on mówi, że w że się nie dokopuje do drugiej połowki. E, ale w ogóle mi się wydaje, że oni ci F-2, oni mieli dużo mniejsze boisko. Ech, no tak. I patrzcie na te. Kuba, kuba, wstydzim kuba, wstydzim kuba, wstydzim. kuba robi challenge, przekup boisko i robi to na orniku, a Kuba robi to na murawie. Patrzcie patrz to. Patrzcie na z z z drugiej strony. Dobra, dawaj. jeszcze trzeba, trzeba karne zrobić. Dawaj. Się, się zbierze, o! o! Out. <średzim>. Ale karne z tej kropki tam. O! z tej kropki tam. O! Nogiem już tak boli, że nawet zakwasy. Po tylu. Pięknie, dobra, ale ja co? Nie, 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 bejdzie. Nie, nie, bejdzie. Nie, bejdzie. nie, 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 bejdzie, nie, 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 się teraz Bez Bez się ja teraz. nie, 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 Kuba, nie, Kuba, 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 Kuba. Nie rozpraszasz, nie rozpraszasz. Patrz, widz Z prawą czy w lewą pójdzie? Co? Z W prawą czy w lewą pójdzie? Tak, nagrywa. Tak, tak. Kuba, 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 kuba. No, w lewą przekręcił, no. Severin, daj tą, daj tą. Dobra, koniec filmu. Jakub jest stąd, stąd, patrz. Z jedenastki. A dokąd stąd? Patrz. No, dojadza, o, no go, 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 go. Ej, dobra, jednak ten rekord ciężko było a ja już, już wiesz, jak mi gordo, boli krzyczenia Mateusz, proszę. wiesz, moja predykcja jest naj, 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 najbliżej byłem. Dawaj, Mati. Dawaj, rzuć gałny, chop, no. Nie ma. Dobra. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Trafiliśmy Dobra. 70. Trafiliśmy 100, na 100 3, widzowie. Czekaj. E, Przez dużo leży poza tym. Co jest o co chodzi? No ale popatrz ile nam leży dookoła No Pora, chodź, chodź Jestem Palono 15. 85 szczajną ze środka Co jest? Zresztą rok jest dużo bliżej Dobra, ogólnie jak piłki bliżej Oni siebie. ze środka to trafiali ostatnio Bo mieli, Kuba więc co, piłki bliżej siebie wystawione. Kuba zapomniał sprawdzić bo ci robili to na orlikę. Dobra, nie. powtarzamy cały film, panowie. Cały film. Ale po no prostu... No, oni środka boiska. My to zrobiliśmy przynajmniej uczciwie, oni to robili źle. Oni to źle robili. My, my to robiliśmy po zrobili, A no, oni bo się, się nie wzoruje? Ale my, my lepiej. 71. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18 piłek leży poza tym człowieku. No, z 21 i oni trafiali, oni trafiali jeszcze, wiesz, ze środka boiska. Ostatnią piłkę. Pobierzmy ją.